Doberko widzowie, z tej strony Roman, welcome back to the Roblox. I dzisiaj gramy w grę Dealership Sim Cars. Yy, bardzo fajna gra. Macie link w opisie w tą grę. Roblox, macie link w opisie. Tutaj polega, że się zarabia różne rzeczy. Tak ogólnie, ale widzowie, niestety było tak, że nagrałem jeden odcinek i nie zabrakło głosu. Więc w tamtym odcinku będzie ta sama gra, ale z Filipem, ale nie było go słychać po prostu. Więc będzie jeszcze raz po prostu. Teraz nagrywam, ale będzie to na YouTubie, bo już. Dobra, jedziemy, zarabiamy. Dobra, mamy trzydzieści tysięcy. Wow! Prawie bym wypadł, to by było frajda. Dobrze, dobrze, jedziemy, jedziemy, zarabiamy jeszcze. Nie zatrzymujemy się, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie zatrzymujemy, tylko jedziemy, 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 jedziemy. I ciągle jedziemy. Dobra, trzeba coś kupić. Co to będzie, nie? To jest niewarte, niewarte, niewarte. No to nawet może być warte. No, dwie platformy. Oj, to jest bardzo drogie. Mm. No to możemy. No to możemy. Gra, dobra już. Napiszcie w komentarzu, co to znaczy to. O! O, coś nowego dali. Jak widać. Felgi może zmieniać.
Dobrze, oh my life. Napiszę, że fajny kolor, ale mi się nie podoba. I dobra, no jest to lepiej. Dobra, jedziemy jeszcze, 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 jeszcze. O, może tak sobie pojedziemy. O, jedzie. Co, kurczę. Aha. Patrzcie, gdzie ja jestem. Ojeju. No było akurat śmieszne. Mm, o, akurat zniknęło, ale śmieszne. Okej. Ru tu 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 ru tu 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 tu. Ru tu tu tu. Jedziemy, jedziemy. Je... Do przodu, do przodu, nie do tyłu. Do przodu, do przodu, do przodu, nie do tyłu. Ty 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 ry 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 ty ry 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 ring ring ry ring. Rut, ale, ale, ale. Tri, ojej, o. Ale pięknie, pięknie. Ium, ium, a. Tak skręcamy. Um, um. O, wreszcie jedziemy tu. No, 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 no. Dobra, jedziemy, jedziemy. O kurczę, jakiś fajny samochód przejechał. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bum. Simotunderan, Simotulewem. Jedziemy rototo, jedziemy rototo. O, most już jest. A, szkoda. O, znowu wyjechał, wyjechało to auto. A! Ale a! A! Jaki dziwny most. A! Ale dziwna kamera. O, prosto. O kurde! O! Dużo, że nie wyjechałem.
Do tyłu, nie do... Ojej! O kurczę. Brum, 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 brum. Bru, tu, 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 ru, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu, ru, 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 ru. O kurczę, o kurczę, ała, pierwszy wypadek. Nie. Powiedzcie, czy mam kupić auto? Czy mam coś kupić? Jakie tu może być auto za czterdzieści tysięcy? O, Ford Mustang? Ile ten Ford Mustang kosztował? To na niego możemy sześćdziesiąt, a to siedemdziesiąt. To zobaczymy. Bym chciał na pewno sobie coś kupić, na przykład tego Mustanga. Czy wolicie za sto tysięcy? Za sto tysięcy wolicie chyba. Szybko! Dy, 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 dy. Masz, ała, drugi wypadek. Rom, rom. A nie, nie da się tak, że skaczesz sobie. A, szkoda, bo to jest naprawdę śmieszne. Szum, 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 szum. To tak wolno. Szum, szum, szum. Szum. Dobra, jedziemy. Tamten odcinek jakby był z Filipem. Też bardzo lubię Filipa. Napiszcie w komentarzu, czy macie kolegę Filipa. O, już mam, mamy pięćdziesiąt siedem tysięcy. pięćdziesiąt osiem teraz. Teraz pięćdziesiąt dziewięć. Teraz sześćdziesiąt, czyli bym mógł kupić tego Mustanga. Ale tego nie zrobię. Dobra. I w tym odcinku kupimy te auto na pewno. To za sto tysięcy. Lotus, też bardzo fajny.
O! siedemdziesiąt już mamy prawie. Szybkie strasznie to auto, sto dwadzieścia. I um, siedemdziesiąt. Już byśmy mogli kupić Mustanga, ale nie. Bo chcę. My na pewno. Wy też chcecie, żeby kupić jakieś dobre, nowe auto. No i kupimy. Nie dziwcie się, że jadę akurat tą Teslą. Oj, przez Lamborghini przejechałem. Buksów. Bobuksy, robuxy, bobuksy, robuxy, bobuksy, robuxy, bobuks, bobuks, robux, bobux, robux. Jedziemy, już mamy osiemdziesiąt trzy tysiące. Już mamy osiemdziesiąt cztery tysiące. Nie, osiemdziesiąt pięć tysięcy i osiemdziesiąt sześć tysięcy. No ty kurycze blade, no mi prze-, przejechał przed drogę. Jakby on teraz, to ja bym już... Oj, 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 to by było. Jakby on jeszcze ten kolejny. Tam jest. Był Mitsubishi. Tak. Dobra, jedziemy, jedziemy, nie śpimy. No, Mitsubishi. Albo Subaru, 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 ru, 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 tes. Jak on tak szybko, kurczę, jedzie? Ja powinienem. O, ominąłem go. Już mam dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Ale to auto jęczy. Haha, nabrałem. Filip gra chyba, jakbyście mnie pytali. Jakbyście mnie pytali, jakbyście byli. Nie, jak, to jakby coś chyba Filip gra. Co nie? No bo był tutaj taki, no był. Gra chyba. Gra. No.
Gierać sobie w tą grę, bo naprawdę jest fajna i sto tysięcy już wybiło na ka-, no nie na kanale. A szkoda. Jakbyśmy dobili na kanale, to by było wow. To wow. Czy chcecie to? To chyba Arudę, Aruda wolicie. A będziemy długo zarabiać, więc może zarobimy i kupimy te B M W. Chcecie? O, tu też jest bardzo fajny S dwa. Ale nie no, kupujemy i mamumi, mamumi, o mamumi, o mamumi, o mamumi, o mamumi, o. Engele, engelo, kate, oiseki, bembe. Dobra, mamy, mamy furkę. Wow. Ale teraz ona będzie szybciutka, naprawdę. No już mamy. Wow, już, wow. Już mamy tysiąc. Przygoda Filipa, taka sama. A! A! I oto właśnie takim wypadkiem, w tuknięciu w budynek kończymy film. Więc siemanko widzowie, pa!